O co chodzi? Oczy? Co na moje oczko?
Chodzi o to, że Papierski jest szefem MPK, pociotek Zdanowskiej.
Ojej. No dobrze, tylko że...
No właśnie nie jest dobrze, bo zabija ludzi.
I zgłosił, że nie jedzie, dopóki ktoś nie przyjedzie, nie wpisze mu najwyżej, że i będzie jechać na.
Tu zdążyć.
Sygnalizacja świetlna na tramwaju się nie zapala, nie możemy jechać.
Aha. I co długo tak już?
No. My jedziemy co 7 minut, no nie? A on tu stał, zanim ja zdążyłem skręcać, czyli 10-15 minut.
To szybciej będzie pani na piechotę.
No nie.
Żartów, ale...
Nie. Jeżeli teraz przyjechała MK, piszę mu, że ma jechać na czerwonym świetle, bo ktoś musi to wziąć za to odpowiedzialność.
Jest nadzieja, że pojedzie.
Zobaczymy, jak ja powiem.
Pani Marszałek, pani przyjedzie.
Wreszcie jakaś obywatelska postawa. Chce pani popchać? Dobrze.
Nie ma wyjścia, no.
W wyborach trzeba podziękować Zdanowskiej
Jeżeli będzie...
I tramwaj zrobi sobie postój za skrzyżowaniem. W MPK na bogato. Przykład skretynienia Papierskiego.
Żeby motorniczy mógł jechać dalej, musi ktoś przyjechać, żeby podpisać kartę. Rewelacja. Za Papierskiego w MPK się poprawiło. Pozdrowienia dla żydowskiego ministra pana Cezarego Grabarczyka. Do licytacji mieszkania bezprawnej łeb pracował.